Hej, cześć, hej, cześć, Mandziska z tej strony Dager jedenaście. W dzisiejszym odcinku chciałem zapro- chciałbym wam po was poinformować o jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli yy, będę nagrywał, teraz będą ferie, znaczy waka- no ferie jakoś tak, będę, będę nagrywał, może pojawi, będę nagrywał z M T A, ale jeszcze ciężko mi powiedzieć, czy będę coś nagrywał z L S a, bo seria no, nie jest za bardzo pozytywnie, nie dostajemy za bardzo pozytywnych łapek. No i chyba wam się bardziej Minecraft podoba niż L S i tak dalej. Ale zobaczymy, kto będzie za multi The Auto, czyli G T A San Andreas N T A, czyli multiplayer ulepszona wersja, tak? No. Może jak mi się uda, jakąś sobie ogarniętą ekipę znajdę, to na przykład Rola dwa tysiące czternaście, bardzo go pozdrawiam ciepło, Chmiela też bardzo pozdrawiam, Osę bardzo pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich, co siedzą na T S-ie. I chciałem wam powiedzieć, że no i nie będę już tak, teraz jest szkoła, no i nie będę teraz nagrywał. Teraz, sobotę, nie, so, do piątku nic nie będę nagrywał, czyli odcinki będą albo w czwartek nagrywane i będą ten, i będą tylko nagrywane w czwartek, albo będą odcinki w sobotę, niedzielę. Napiszcie mi w komentarzach, jeżeli chcecie, żebym nagrywał w czwartki, w soboty i niedzielę. Także koment, a nie dotyczy tego mm, wakacji i tak dalej. Także komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Ja się z wami żegnam. To był Dager jedenaście. Cześć, trzymajcie się, pa!